Bardzo niebezpieczne. Raz, raz, raz. Masakra, jestem w szoku. To mój test, to był mój test, zaznaczam. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nietypowy vlog. Dzisiejszy vlog to jest odpowiedź na wiele Waszych zapytań do mnie na temat transportu elektryków. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się belkami, transportem na dachu. I słuchajcie, przejdziemy teraz stricte do dwóch typów bagażników, które praktycznie są teraz na rynku, górują. Kultowe ProRide'y, które kiedyś były na każdym rowerze, na każdym samochodzie i były praktycznie potentatem bagażników, odeszły już w niepamięć. Dlaczego? Słuchajcie, ze względu na wąski chwyt. One są chyba do stu milimetrów czy stu dziesięciu, nieważne, nie chcę strzelać wartości tutaj. I one są po prostu za wąskie i nie łapią tego roweru tak, jak powinny złapać, dlatego kultowe ProRide'y odstawiamy na bok. Zostają nam dwa typy bagażnika, chwytany za przednie koło i chwytany za przednią oś. Tutaj będę bazował na Thule. Jest to, aha, nawiasem mówiąc, słuchajcie, nie doczepiajcie się, ten bagażnik mam pożyczony i on powinien być generalnie na tamtej stronie, ale już go założyłem, nie ma to większego znaczenia, pokażę Wam, na jakiej zasadzie to działa. Tak więc mamy dwa typy bagażnika, upright i TruRide. I może zacznijmy od bagażnika, którego ja nie wybrałem, czyli od bagażnika upright. Stop. Niestety w tym momencie musimy przerwać, nad czym nie ukrywam, ubolewam, ponieważ miałem już całego vloga zmontowanego. E, słuchajcie, tak pokrótce tylko, plusy tego bagażnika TruRide. Nie musicie demontować przedniego koła. A minusy, cały środek ciężkości roweru jest podniesiony. Spalanie naprawdę jest odczuwalnie wyższe. Ten bagażnik ma pierdylion elementów, serio. Linki, jakieś zatrzaski, szlajfki, plasticzki. Ten typ bagażnika jest po prostu głośny, najnormalniej w świecie. Ilość czynności, które musicie zrobić, e, znacznie przewyższa zdemontaż przedniego koła i wsadzenie go do bagażnika. Więc tak czy siak, e, plus jest jeden, minusów jest o wiele więcej, ale jest jedna rzecz, która kompletnie dyskwalifikuje ten bagażnik. E, zrobiłem ten test na samym końcu. Jaki test? Słuchajcie, jak tylko zobaczyłem te bagażniki jeszcze rok temu, jak ich szukałem, taka w głowie zaświtała mi jedna, e, jedno pytanie. Co kiedy przy spuszczeniu powietrza z przedniej opony. Dobra, no poczekamy chwilę, bo tam wiecie, wentyle zamleczone, także trzeba trochę poczekać. Zobaczymy, czy to faktycznie, kurczę, będzie trzymać dalej tak, jak trzymało. Powietrze jest zero. Rower cały, cały lata. On w ogóle, on oczywiście jest trzymany jako tako, ale to już jest po prostu, on jest cały luźny. To nie jest, to jest, wiecie, to jest tak, jakbyście go w ogóle nie zaczepili.
Masakra, jestem w szoku, naprawdę jest guma pęka, zdarza się, to nie jest żadne odkrycie i tak de facto zamiast konkretnego bagażnika na wasz drogi rower macie po prostu kosz na rower, który, wiecie, się koleboce, nie trzyma w ogóle tego roweru tak, jak powinien trzymać nominalnie, dlatego jest to moim zdaniem produkt absolutnie, który moim zdaniem wręcz powinien zostać wycofany z produkcji, ponieważ jest niebezpieczny. Szczególnie, że ta opona, którą, z której tutaj spuściłem powietrze, to była zwykła opona tam dwa i pół cala, dwadzieścia dziewięć na dwa i pół cala. W przypadku plusów, w przypadku fatów, bo ten bagażnik też jest przygotowany do fatów, no to ten luz będzie jeszcze, jeszcze większy. Dlatego bagażniki upright zdecydowanie nie bierzcie ich nawet w ogóle pod uwagę przy zakupie. Skupcie się na bagażnikach typu TruRide. I, i, i tutaj szukajcie. No trudno, będziecie musieli wozić tylne koło w bagażniku, ale przynajmniej będzie bezpieczniej. Przechodzimy do drugiego bagażnika, którego, którego ja wybrałem i którego używam i który moim zdaniem jest o wiele lepszy niż ten pierwszy. Thule TruRide, y, zamiennik z Yakimy, nazywa się tak. Y, nośność siedemnaście kilo, ale w przypadku mojego elektryka, kiedy on waży dwadzieścia dwa kilogramy, wyciągnę baterię, wyciągnę przednie koło, mieszczę się tutaj w tym, w tym zakresie tego obciążenia, także nie ma tutaj problemu. Jedziemy od plusów. Słuchajcie, prostota. Kształt tego bagażnika jest, jakkolwiek by tego nie nazwać, jest w miarę aerodynamiczny. Jadąc szybko, z każdą prędkością, on ma mało elementów, tym samym jest cichy. Jadąc samochodem bez rowerów, no praktycznie nie czujecie, nie słyszycie, że macie te bagażniki. W tej większości czasu, kiedy jeździcie z tymi belkami na dachu, z tymi bagażnikami, on jest po prostu mniej zauważalny i to jest naprawdę bardzo ważne. Nie ma mowy o żadnym piszczeniu, właśnie buczeniu. Druga sprawa, obniżenie środka ciężkości roweru, czyli poprzez wyciągnięcie tego przedniego koła obniżacie cały środek ciężkości roweru, wyciągacie tą oponę, więc spalanie jest, spalanie na tym bagażniku jest po prostu o wiele, o wiele mniejsze. Z minusów, słuchajcie, z minusów, no to właśnie jak już jesteśmy przy tych oponach, musicie ściągnąć tą oponę, musicie ją gdzieś dać, musicie wygospodarować na nią miejsce, więc domyślam się, że w przypadku czterech byłby już to jakiś większy kłopot. Dodatkowy minus, jaki z, po ponad roku użytkowania tego bagażnika właśnie też zauważyłem, brak możliwości chociażby o parę centymetrów przesunięcia tego bagażnika na belkach przód-tył. Każdy bagażnik tam trzy centymetry, jeden przesuniecie w jedną, trzy centymetry, drugi w drugą i już te kierownice by się mijały. Tutaj tak samo nie macie możliwości ruchu tego bagażnika na belce, tak więc musicie mieć po prostu szerokość kierownicy odstępu pomiędzy bagażnikami. Jeszcze jedna sprawa, jak już jesteśmy przy tym transporcie, groszowe sprawy, a naprawdę warto kupić, jak już kupujecie, jakbyście się zdecydowali na ten bagażnik, który ja mam. Słuchajcie, przednie koło.
I to nie raz i nie dwa się przydaje. Naprawdę dwadzieścia złotych to kosztuje pokrowiec i wtedy nie macie, wiecie, teraz jak jest ciepło, to jeszcze jest pół bidy, nie? Jak czasami się wraca w jesień, naprawdę warto kupić pokrowiec na oponę. To jest raz, a dwa, pokrowiec na silnik. Kilka razy mi się zdarzyło wracać naprawdę w ulewnym deszczu i ten pokrowiec po ściągnięciu roweru z, z bagażnika suchutki. Założenie tego to jest też dosłownie pół minuty. Tu jest to wszystko po prostu osłonięte, że nie ma, nawet jak jedziecie, tutaj lecą te, te smugi, e, smugi deszczu. To wszystko, ten motor, silnik, e, gniazda, wtyczki, macie wszystko naprawdę solidnie osłonięte. Tu są e, dziurki, także nawet jak coś tam naleci, e, jak naleci głównie tam przez przewody, to po prostu wszystko wyleci. To wszystko, moi kochani, dzisiaj z motoryzacyjnego vloga. A nie zapomnę teraz. Zapraszam do subskrypcji kanału, dodania łapki w górę, jeśli się podobało. Tego zapraszam. Takie wiecie, nagroda dla mnie. To wszystko na dzisiaj. Do następnego. Cześć!